Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj niestety mamy materiał z cyklu poważnych i niestety bardzo smutnych, ponieważ chciałabym z Wami porozmawiać na temat tragedii Izy z Pszczyny, o której na pewno słyszeliście już bardzo dużo, ale stwierdziłam, że ja również muszę zabrać głos na ten temat, ponieważ nie będę ukrywać, że ta sprawa mną wstrząsnęła. Ja ten film chciałam Wam nagrać i wrzucić w niedzielę, ale nie będę ukrywać, że od 2 dni siedziałam w materiałach na temat sprawy Izy i muszę przyznać, że było to bardzo trudne zadanie i bałam się, że po raz pierwszy nie będę w stanie stworzyć dla Was materiału, który zaplanowałam, a to dlatego, że jak czytałam SMS Izy do mamy, które zostały upublicznione przez telewizję TVN, to po prostu spłakałam się jak bóbr. Aby nie było dziwnych komentarzy, może raz wyjaśnię, nie wiem, co się dzieje dzisiaj z prawym okiem moim, ale strasznie mi łzawi i mam zaczerwieniony kącik. Próbowałam to zakryć korektorem, ale niestety cały czas ocieram łezkę, która mi spływa i niestety korektor się zmywa, więc udajmy, że tego nie widzimy, bo mam jednak ważniejszy temat dzisiaj na film niż łzawiące i zaczerwienione oko. Ja sprawę Izy śledzę od samego początku, a mianowicie już od 31 października, bo to właśnie wtedy zaczęły pojawiać się pierwsze posty. Akurat tego dnia byłam u siostry, mieliśmy taką małą imprezę urodzinową i mimo tego, że właśnie byłam pośród ludzi i akurat było po obiedzie, to zajrzałam do telefonu i przeczytałam tą okropną informację, że zmarła kobieta, która była w 22 tygodniu ciąży i zmarła prawdopodobnie z winy lekarzy. Takie były pierwsze doniesienia. Pamiętam, jak właśnie na tym spotkaniu dzieliliśmy się swoimi opiniami i wszystkie kobiety były przerażone, jak przeczytały, że chodziło o bezwodzie, o wady płodu, ale jeszcze wtedy właśnie królowała taka narracja, że tragedia ta została spowodowana tym, że niestety wady płodu uniemożliwiały aborcję, przez co właśnie Iza zmarła. Niestety z kolejnymi dniami dowiedzieliśmy się kolejnych dziwnych szczegółów tej sprawy, które tak naprawdę mroziły krew w żyłach. I muszę przyznać, że chyba największe wrażenie na mnie wywołał dwuodcinkowy dokument Uwagi, gdzie poznajemy mamę niestety zmarłej Izabeli oraz jej historię życia, to, że miała męża, to, że miała córeczkę, którą osierociła i to, że czekała właśnie z nadzieją na kolejne dziecko, pomimo tego, że była w pełni świadoma tego, że dziecko prawdopodobnie będzie miało wady wrodzone i tam było spora liczba wad, a nawet było dość duże podejrzenie zespołu Downa. Mimo wszystko Izabela czekała na dziecko, cieszyła się I cała ta sytuacja była naprawdę dziwna. Ja tutaj Wam nie będę opowiadać całej historii, tylko może skupię się na tych elementach, które najbardziej mną wstrząsnęły, ponieważ chcę tutaj Wam powiedzieć, jak ja to postrzegam. Niestety z powodu tego, że jestem osobą z niepełnosprawnością, jako dziecko bardzo często bywałam w szpitalach i też różne rzeczy widziałam. Na szczęście w większości przypadków trafiałam bardzo dobrze. Miałam fantastycznych lekarzy, fantastyczne pielęgniarki, które świetnie się mną zajmowały. Może dlatego też, że miałam cudownych rodziców, którzy zawsze dbali, że jeżeli już gdzieś leżałam, to był to szpital sprawdzony, ze sprawdzonymi lekarzami, którzy wiedzieli, co to jest łamliwość kości i tak dalej. I raczej starali się właśnie dość dobrze wybierać placówki. Ale też czasami zdarzały się takie sytuacje, gdzie lekarze nie mieli pojęcia o mojej chorobie, próbowali przekonać rodziców do jakichś dziwacznych właśnie różnych sytuacji. Dlatego mam trochę doświadczenia. Na szczęście teraz praktycznie nie bywam w szpitalach, co nie będę <laughs> ukrywać, bardzo mnie cieszy. Ale wiem, jak to wygląda i wiem, jak może być ignorowany pacjent, w szczególności na pogotowiu. Na pewno słyszymy te historie o ludziach, którzy siedzieli po 12-14 godzin i nawet umierali w korytarzu, w pogotowiu. Niestety takie rzeczy się zdarzają. Dlatego pomyślałam, że po prostu powiem Wam, jak ja widzę tą całą sytuację z mojej perspektywy i co tak naprawdę mną najbardziej wstrząsnęło. Wracając do historii Izy, niefortunnie się zdarzyło, że w 22 tygodniu ciąży, najprawdopodobniej przez sytuację stresową związaną z jej starszą córką, właśnie Izie odeszły wody. Zgłosiła się ona jak najszybciej do lekarza, a lekarz pokierował ją do szpitala na oddział ginekologiczny, co jest normalną procedurą. I tutaj właśnie zaczynają się bardzo dziwne sytuacje, ponieważ lekarz nie zdecydował się ani na to wywołanie porodu, ani na cesarskie cięcie, ani na oczyszczenie jamy macicy, tylko po prostu kazał Izie leżeć i czekać, co było zadziwiające. I właśnie w SMS-ach Iza pisała, że dziecko ważyło niecałe pół kilo i że teraz czekają, aż dziecko umrze, żeby mogli cokolwiek zrobić. I to chyba, co mną najbardziej wstrząsnęło, to to jak Iza pisze, że nie rozumie tej decyzji, ponieważ dziecko bez wód płodowych się dusi. I tutaj właśnie zaczynamy mieć pewien dysonans, ponieważ bardzo dużo ludzi sytuację Izy wiąże z zeszłorocznym wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego, który zaostrzył przepisy aborcyjne. Na pewno wiecie, o co chodzi, były strajki kobiet, ja również na ten temat nagrywałam film, ja wam tylko tutaj podlinkuję, to <laughs> chyba będzie tutaj. I jest to film Katoliczka popiera strajk kobiet. I słuchajcie, niestety chyba obawy troszeczkę się ziściły, Bo po pierwsze lekarze boją się działać w sytuacji właśnie zagrożenia życia dziecka, co widzimy po sytuacji Izy. Chociaż tutaj też widziałam już 2 czy 3 opinie prawników w różnych reportażach, czy też właśnie artykuły w internecie, gdzie prawnicy wypowiadają się, że przepis, który pozwala na ratowanie życia matki w momencie, kiedy jest ono zagrożone, nadal funkcjonuje i lekarze mogli tak przyłożyć przepisy, żeby uratować matkę. I to było właśnie zadziwiające, bo właśnie ludzie tłumaczą to przepisami, które mają niby chronić dziecko i właśnie zapobiegać aborcji. Ale słuchajcie, jeżeli dziecko znajduje się w jamie brzucha, w jamie macicy bez wód płodowych, to przecież nie ma żadnych szans na przeżycie. Przecież tak jak pisała Iza, się dusi. Więc gdzie tu są zwolennicy pro-life, gdzie są ludzie, którzy są za życiem? Bo ani tutaj ta decyzja nie była za życiem dziecka, ponieważ w mojej prywatnej opinii i nie tylko mojej, również kilku kobiet, z którymi rozmawiałam na ten temat, powinno się wykonać jak najszybciej cesarkę i prawdopodobieństwo uratowania dziecka wynosiło bardzo niewiele, jeżeli o ile w ogóle było to możliwe, ale można było pozwolić temu dziecku odejść z pokoju właśnie pod tlenem, w inkubatorze z godnością. To dziecko by umarło, rodzice by mogli spokojnie się pożegnać ze swoim dzieckiem i wszystko by było po prostu zrobione z zachowaniem godności dziecka, a przy okazji zostałaby uratowana też matka. Myślę, że chyba takie rozwiązanie jest dużo bardziej humanitarne niż czekanie na to, aż dziecko obumrze w łonie matki i potem liczymy, że pacjentka nie dostanie sepsy i dopiero zaczniemy działać. Nie wydaje Wam się to wszystko absurdalne, bezludzkie, bezduszne? W całej tej sytuacji przedstawiciele szpitala bronią swoich lekarzy, co najmniej bronili w pierwszych dniach i mówili, że wszystkie procedury zostały zachowane, że pacjentka była zaopiekowana, że tutaj wszystko było pod kontrolą, ale niestety zgłosiła się kobieta, która w tym czasie leżała na sali z Izabelą i mówiła, że opieki żadnej nie było, że Izabela musiała mieć nawet, słuchajcie, własny termometr, żeby mierzyć sobie gorączkę, kiedy czuła się źle i kiedy gorączka rosła do 39 chyba i 9 stopni, to dopiero została jej podana kroplówka z lekami zbijającymi temperaturę. I nikt się wtedy nie zainteresował, co się dzieje z Izabelą, czy to nie jest początek sepsy, czy nie zmierzamy ku tak naprawdę śmierci pacjentki i nie było żadnej reakcji. To jest dla mnie po prostu zadziwiające. Jedynym pocieszeniem w tej chwili jest to, że właśnie chyba w niedzielę wypłynęła informacja, iż lekarze, którzy właśnie opiekowali się Izabelą, zostali zawieszeni w obowiązkach i teraz oczekują na postępowanie, bo rodzina oczywiście całą sytuację zgłosiła do prokuratury i muszę przyznać, że Ta tragedia po prostu była kompletnie niepotrzebna. Można było Izabelę uratować i jeżeli ma to jakikolwiek związek z wyrokiem Trybunału, to niestety obawy wielu kobiet właśnie z zeszłorocznych strajków się uiściły. I ja w tamtym filmie Wam powtarzałam, że ja nie jestem za aborcją, ja bym aborcji nie zrobiła. Co najmniej mam taką nadzieję, że gdybym stanęła przed takim wyborem, że podjęłabym taką decyzję. Chciałabym, żeby żadnej aborcji nie było dokonane na całym świecie, ale wiem, jakie jest życie, wiem, jakie są niestety realia, czy w naszym kraju, czy po prostu jakie są czasami sytuacje życiowe i sytuacje ludzkie. W życiu bym nikogo nie oceniła przez jakikolwiek negatywny pryzmat, kiedy stwierdziłby, że woli ratować swoje własne życie, że ma rodzinę, że ma dla kogo żyć. A właśnie o tym pisała Izabela, że ona nie chce umierać, ona ma dziecko, ona ma dla kogo żyć, ma męża. I niestety, pomimo tego, że ona była w pełni świadoma, że prawdopodobnie dostanie sepsy, była świadoma, że została pozostawiona sama sobie, przeczuwała prawdopodobnie, że z tego nie wyjdzie cało, to widać w jej SMS-ach, nikt nie zareagował. I jeżeli to jest konsekwencja tych działań, to muszę przyznać, że jest to naprawdę tragiczne. Jeszcze przed chwilą właśnie przygotowując cały tutaj set do nagrywania, czytałam artykuł chyba na O2, gdzie jedna z prawniczek, która działa na rzecz kobiet, stwierdziła, że wcale by się nie zdziwiła, gdyby takich sytuacji w naszym kraju przez ten cały rok było więcej, tylko rodziny by ich nie zgłaszały, bądź też nie miały świadomości tego, że coś takiego się wydarzyło. Bo pamiętajcie, że teraz szpitale są pozamykane z powodu COVID-u, nie można praktycznie nikogo odwiedzać w szpitalu i też nie wiemy często, co się dzieje na tych oddziałach, więc mam nadzieję, że kobiety są bezpieczne, ale nie będę ukrywać, że czuję się bardzo, bardzo zaniepokojona, ponieważ na temat właśnie sytuacji na ginekologii ja słyszę od lat, słuchajcie, straszne historie. Słyszałam, jak wyglądała sytuacja, kiedy ja się rodziłam. Słyszałam, jak wyglądała sytuacja, kiedy rodziło się moje rodzeństwo, że wbrew pozorom było jeszcze gorzej, pomimo tego, że ta różnica wieku nie jest duża. Słyszałam, jak chyba z 10 lat temu moja ciocia rodziła kuzynkę. Też niestety miała bardzo, bardzo nieciekawe komplikacje związane z tym porodem i cały czas słyszę właśnie o jakichś komplikacjach przy porodzie, o właśnie bardzo, bardzo trudnym dostaniu się do lekarzy, czy też właśnie moja bardzo dobra koleżanka, kiedy była w zagrożonej ciąży, musiała chodzić prywatnie do lekarza, ponieważ tylko ten lekarz podjął się takiego kompleksowego Zajęcia się pacjentką i dzieckiem, ponieważ jej dziecko, słuchajcie, bardzo wolno rosło i nie chciało w ogóle przybierać na wadze. I jak zgłaszała to na wizytach tych takich, co się należą, wiecie, na NFZ, dla kobiet w ciąży, to nikt nie zwracał na nią uwagę. Dopiero prywatny lekarz tak starał się uratować dziecko, że udało mu się go na szczęście podkarmić i teraz koleżanka cieszy się wspaniałym synkiem, ale też gdyby nie to, że spotkała na swojej drodze prywatnego, dobrego lekarza, to nie wiadomo, jakby cała ta sytuacja się skończyła. Najgorsze chyba w tej całej historii jest to, że bardzo dużo ludzi słusznie ufa szpitalom, ufa lekarzom i uważają, że w momencie, kiedy są pod medyczną opieką profesjonalistów, nic im nie grozi. A jak widzimy, niestety nie zawsze <laughs> jest to zgodne z prawdą. Ja miałam takie doświadczenie, że właśnie nie zawsze możemy być pewni, że będziemy wyleczeni prawidłowo. I bo miałam ogromną nadzieję, że to po prostu ja miałam takiego pecha, że przez to, że odwiedziłam bardzo dużą ilość szpitali, a dobra, raz źle, czy tam dwa razy źle trafiłam, ale okazuje się, że takich sytuacji może być więcej i to budzi skrajne niepokoje. Ile ja już widziałam tweetów, postów, relacji, że kobiety teraz boją się zachodzić w ciążę, że zrezygnowały z posiadania potomstwa, że matki błagają córki, żeby teraz nie planowały rodziny, bo nie chcą ich stracić. To jest przerażające. To jest naprawdę przerażające. Myślę, że też ta sprawa tak bardzo mnie dotknęła, ponieważ Izabela była w wieku mojego rodzeństwa i jak pomyślę, że to są ludzie, którzy żyją, którzy mają swoje rodziny, którzy mają swoje plany, którzy są młodzi. 30 lat to przecież jest jeszcze kobieta w sile wieku <laughs> młoda. Nawet nie wiem, jak wam to powiedzieć. Całe życie jest przed nią. Miała do wychowania córkę, nie wiem. Jeżeli ten film jest chaotyczny, to mi proszę wybaczcie, ale to wszystko tak bardzo nie mieści mi się w głowie. Jest we mnie tak ogromny sprzeciw na to, że w placówce medycznej nie została udzielona kobiecie, która była w potrzebie, pomoc. I zasłaniamy się kwestią ratowania dziecka. W momencie, kiedy dziecko się dusi, nie, to wszystko po prostu nie mieści mi się w głowie i nie rozumiem, nie ma we mnie akceptacji na całą tą sytuację. Nie trzeba się chyba dziwić, że historia Izabeli wywołała bardzo skrajne reakcje. Ludzie są wściekli, przerażeni i też jest w nich ogromna niezgoda na to, co się wydarzyło i boją się o swoją przyszłość, co jest kompletnie zrozumiałe. Jeżeli tylko będzie gdzieś blisko mnie protest, bo niestety w tej chwili był tylko w Gdańsku i to jeszcze w taki dzień, gdzie niestety strasznie lało, to bardzo chętnie się na niego wybiorę, bo chcę wesprzeć ludzi, którzy mówią wprost, że nie godzą się, aby jeszcze ani jedna kobieta musiała przejść przez to wszystko, co przeszła Izabela.
I wcale im się nie dziwię, ponieważ to tak naprawdę jest uderzanie w podstawową wartość, czyli w rodzinę. I zobaczcie, tyle się mówiło o ataku na polskie rodziny w ostatnim czasie, że atakować będą obce kultury, atakować będą społeczności LGBT, atakować będą ludzie z internetu polskie rodziny. A kto tak naprawdę w tej chwili zaatakował? Ten, kto nie pozwala ratować matek, ten, kto nie pozwala ratować córek, które miały przynieść na świat wnuki. I uważacie, że to jest atak już na polskie rodziny i na polskie poczucie bezpieczeństwa, na to, że możemy liczyć na swoją służbę zdrowia, na to, że możemy spokojnie planować zakładanie rodziny. Myślę, że przecież w naszym społeczeństwie jest bardzo dużo ludzi, których marzeniem jest wziąć ślub, założyć rodzinę. Może nie w tej kolejności, bo teraz też ta kolejność się zmienia, ale na pewno wiecie, o co mi chodzi, że są ludzie, którzy marzą o tym, żeby mieć dzieci, żeby zakładać rodzinę, żeby wychowywać swoje pociechy i właśnie to jest ich celem życiowym. Oczywiście są też kobiety, które chcą się realizować właśnie na polu kariery, chcą podróżować, chcą wykonywać męskie zawody i każde z tych marzeń jest genialne i myślę, że każdy powinien być tym, kim chce. Ale teraz zobaczcie, że kobiety, które chcą być matkami, raczej mają chyba trochę utrudnione zadanie, bo muszą się zastanowić, czy w takiej sytuacji są gotowe na ostateczne poświęcenie, czyli poświęcenie swojego życia. A jak jeszcze mają dzieci, to się naprawdę robi skomplikowana sytuacja, bo mają świadomość, że mogą z własnego dziecka zrobić półsierotę i to jest dla mnie naprawdę przerażające i jak do tej pory, kiedy moi znajomi czy ktoś z mojej rodziny był w ciąży, ogromnie się cieszyłam i uważałam, że jest to błogosławieństwo. Tak teraz, jak ktokolwiek powie mi, że jest w ciąży, to będę się o niego bać. Będę się o nią bać i o tą rodzinę, czy oni na pewno doczekają szczęśliwego zakończenia i rozwiązania, bo to wcale nie jest takie oczywiste. Jeżeli ten film był chaotyczny i może trochę taki niepoukładany, a ja się trochę powtarzałam, to proszę wybaczcie mi. Od 2 dni siedziałam w materiałach i starałam się <laughs> dla was wyłuskać to, co najważniejsze i to, co chyba jest ważne na nagłośnieniu w tej całej sprawy. Ale też muszę przyznać, że ta sprawa jest bardzo obciążająca psychicznie i niestety powoduje to, że po tak naprawdę 24 godzinach siedzenia nad artykułami, materiałami, programami byłam tak zmęczona psychicznie, że po prostu myślałam, że nie wyrobię i mam nadzieję, że to rozumiecie. Jestem bardzo ciekawa, jak wy podchodzicie do całej tej sprawy i jak wy to postrzegacie. Tylko bardzo, bardzo, bardzo was proszę o uszanowanie pamięci zmarłej oraz jej rodziny i nie pisanie jakichś nienawistnych komentarzy właśnie w stronę Izabeli czy jej bliskich, bo takie komentarze z miejsca będą usuwane, od razu wam zaznaczam i nie będzie tutaj żadnych teorii spiskowych, takie komentarze będą przeze mnie osobiście usuwane, bo nie pozwalam tutaj na hejt wobec osoby zmarłej czy jej rodziny.
Natomiast jeżeli chcecie podyskutować, zapraszam Was bardzo serdecznie do sekcji komentarze. W tym filmie nie będę Was o nic prosić, tylko podziękuję moim patronom i wspierającym. Linki są w opisie, ale z tego miejsca bardzo dziękuję Wam za dzisiejszy film. W kolejnym filmie widzimy się już w środę. Trzymajcie się, cześć!